Renfield to horror slash komedia w reżyserii Chrisa McKaya. W rolach głównych zobaczymy tutaj Nicholasa Houlta, Nicolasa Cage'a i Awkwafinę. Renfield, sługa hrabiego Draculi, postanawia zmienić swoje życie i odciąć się raz na zawsze od swojego toksycznego pracodawcy. Renfield to drugi film w tym roku, w tym miesiącu i nawet w tym tygodniu, na którego premierę czekałam już od pierwszego trailera. Ten poprzedni film to Dungeons and Dragons Złodziejski Honor i recenzję tego filmu możecie zobaczyć na moim kanale jeszcze ciepła. Od pierwszego bowiem momentu, od pierwszego trailera, pierwszej zapowiedzi, pierwszej jakiejkolwiek informacji na temat Renfielda, od razu wiedziałam, że ten film i ja jesteśmy sobie przeznaczeni, bowiem od samego początku zdawał się być dla mnie idealną mieszanką idealnie wyważonych elementów i gorąco liczyłam, że to, co zobaczyłam na przestrzeni tych wszystkich informacji, którymi byliśmy raczeni przed premierą, żeby faktycznie składało się na taki obraz, jaki sobie utkałam w swojej głowie. No i faktycznie tak było. Ten film to jest po prostu dla mnie idealna amalgamacja rzeczy, które naprawdę lubię i które naprawdę cenię. Po pierwsze, jest to film o Drakuli, a jeśli się jeszcze nie zorientowaliście, to DRACULA jest jedną z tych postaci klasycznych potworów wyjętych wprost z literatury, która jest moją absolutnie ukochaną postacią i to od najmłodszych lat. Do tego stopnia stanuję Drakulę, że jestem w stanie filmom, w których on występuje, puścić naprawdę solidny margines bullshitowania i potencjalnie dalej będę dobrze się bawić. Nie mówię tutaj oczywiście o takim fantastycznym klasyku, jakim jest DRACULA Francisa Forda Coppoli, który wybiorę jako jeden z moich najukochańszych filmów forever and ever w dowolnym momencie swojego bytowania w cyklu dobowym, ale też jestem w stanie dobrze bawić się przy takim filmie jak DRACULA dwa tysiące, który, umówmy się, nie jest jakimś bardzo dobrym filmem, a i tak sprawia mi radość oglądanie go. No dobra, teraz jak o tym myślę, to tak na dobrą sprawę to moja tolerancja kończy się na bullshicie typu DRACULA Untold, bo to był naprawdę masakrycznie słaby film. Także DRACULA w każdej formie, w każdym wydaniu to jest coś, czemu zawsze absolutnie dam szansę. Dodatkowo, jeśli ktoś mi powie, że będzie to DRACULA w wykonaniu Nicolasa Cage'a, co może wydawać się albo jako pomysł trafiony w dziesiątkę, albo jakieś totalne badziewie. Bo nie wiem, czy wiecie, ale ja uwielbiam Nicolasa Cage'a, ale mam z nim taką dość burzliwą relację, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich lat, bo z jednej strony w zeszłym roku mieliśmy fantastyczny, nieznośny ciężar wielkiego talentu, na którego recenzję serdecznie Was zapraszam, jak i mieliśmy w mojej ocenie bardzo okropny Kolor z przestworzy. Jestem jedną z niewielu osób, która twierdzi, że ten film jest y, słaby i na recenzję tego filmu też zapraszam.
W każdym razie myślę, że wszyscy wiedzą, że Nicolas Cage to jest marka sama w sobie i że osadzenie go w dowolnej roli może skutkować tym, że na pewno będzie dziwnie i bardzo Nicolaso Cage'owo. Tak więc w momencie, kiedy Chris McKay powierzył Cage'owi rolę Draculi, która jest jedną z bodaj trzech ról, które Cage zamarzył sobie, że chciałby zagrać kiedyś w którymś momencie swojego życia, no to już wiedziałam, że będzie grubo. I powiem szczerze, chociaż to nie Dracula w tym filmie jest na pierwszym planie, co może chociażby sugerować tytuł, to z pewnością pożera on każdą scenę, w której się znajduje. I jego gra jest naprawdę z jednej strony totalnie kampowa, zakrawająca o taki cringe cage'owski kicz, ale z drugiej strony sprawdza się to idealnie w konwencji tego filmu. Nie tylko dlatego, że to jest komedia, więc Dracula, który nie jest tylko jakąś złowrogą personą czającą się gdzieś w ciemnym rogu pokoju, jak Christopher Lee czy Bela Lugosi, i nie jest też zbolałym, niezrozumianym przez świat Boga i ludzi potworem jak Gary Oldman, tylko jest po prostu mega toksycznym, chamskim, wstrętnym dziwolągiem. To to po prostu pasuje tutaj idealnie w punkt. Także chociaż można by chcieć, żeby Nicolasa Cage'a było więcej w tym filmie, to wydaje mi się, że jest go wystarczająco, bo dzięki temu możemy spędzić mnóstwo czasu z tytułową postacią tego filmu, czyli z Renfieldem. I powiem szczerze, Nicholas Hoult raz po raz na przestrzeni ostatnich lat udowadnia mi, że to jest diabelsko zdolny, ale momentami jeszcze nie do końca doceniony aktor. Bo w czym ostatnio go widziałam, jaka rola teraz nie przychodzi mi do głowy, to w każdej z tych ról sprawdzał się po prostu fenomenalnie. Może z drobnym wyjątkiem Tolkiena, ale kto w ogóle pamięta, że taki film jak Tolkien kiedykolwiek powstał. Także Nicholas Hoult i jego Renfield to jest taka cudowna, wypadkowa osobnika, który jest uwikłany w bardzo toksyczny związek ze swoim pracodawcą. Przeżywa taki głęboki dysonans poznawczy i weryfikację wszystkich rzeczy, które zrobił w ciągu swojego życia. Jest z jednej strony dość mocno staromodny i przez to taki troszeczkę anachronicznie romantyczny. Nie w takim sensie, że daje ludziom kwiaty, chociaż to też, ale bardziej chodzi mi o ten taki duch romantyzmu z dziewiętnastego wieku. I to wszystko, ten cały zbiór cech Renfielda możemy podziwiać za pośrednictwem niesamowitego szczeniaczkowego spojrzenia Nicholasa Houlta, które absolutnie rozbraja mnie za każdym razem. To wcale nie znaczy, że Renfield nie ma tej takiej swojej ciemniejszej strony, która jest jednocześnie bardzo zabawna i bardzo satysfakcjonująca, jeśli chodzi o swój wymiar akcyjniakowy. I naprawdę z wielką przyjemnością podąża się za Renfieldem w toku tej fabuły. W filmie jest też Awkwafina, Muszę powiedzieć, że Awkwafina w tym filmie gra Awkwafinę i ja do niej mam taki dość ambiwalentny stosunek, bo ona w sumie w większości filmów gra to samo, a w momencie, kiedy gra zupełnie coś innego, to jest momentami naprawdę fantastyczna. Myślę tutaj o filmie Kłamstewko, którego recenzję też możecie zobaczyć na tym kanale, w którym po prostu moim zdaniem zamiotła. No a tutaj jej Rebeka, która jest taką policjantką, która jest tak niesamowicie prawilna, że wszyscy na jej posterunku jej nienawidzą, bo ona pracuje w skorumpowanym mieście i chce łapać złoli, ale nikt nie pozwala jej łapać złoli, bo wszyscy biorą łapówy. I to jest fajna rola, sprawdza się. Przy czym na pewno nie jest to nic takiego nadzwyczajnego od po prostu standardowy szpil Awkwafiny. No i postać grana właśnie przez Awkwafinę jest uwikłana w jeden z dwóch głównych wątków tego filmu i niektórzy mówią, że w sumie to sam wątek Renfielda i Draculi może i by wystarczył, ale powiem szczerze, mnie się to przyjemnie oglądało, całkiem fajnie splatają się te dwie historie, łączą się w całkiem spójną całość. No i na pewno interakcje właśnie między bohaterami granymi przez Awkwafinę i Nicholasa Houlta są bardzo spoko, mają taki dziwaczny smaczek buddy cop comedy. Jest dużo krwi, jest dużo strzelania, jest dużo słownych utarczek, które są wymieniane między tą dwójką właśnie bohaterów i to wszystko jest jak najbardziej okej. Tak naprawdę jeśli miałabym powiedzieć, co od strony aktorskiej jest najsłabsze w tym filmie, no to jest postać grana przez Bena Schwartza, który jest troszeczkę męczący, no ale nie ma go w filmie aż tak dużo. Za to aktorka, która gra jego matkę, absolutnie na równi z Nicolasem Cage'em zżera każdą scenę i jej głos jest po prostu niesamowity i ona mogłaby do mnie mówić cały czas i byłabym jednocześnie podekscytowana i przerażona cały czas. Tak jak już powiedziałam, film jest dość krwawy, albo też nie powiedziałam, jeśli nie powiedziałam, to mówię to w tym momencie. Film jest bardzo krwawy i jest C G I-owo krwawy, przez co może być bardziej krwawy niż rozsądek podpowiada. I to stanowi naprawdę taką dość sporą wartość dodaną, jeśli chodzi o aspekt komediowy tego wszystkiego, bo naprawdę jest to śmieszne w momencie, kiedy wyrywane są ręce i tryskają fontanny krwi. Jednak jest to krew C G I-owa i w związku z tym ktoś prawdopodobnie nie do końca to przemyślał i osoby, które dokonują dekapitacji, rozczłonkowywania, bebeszenia i tego typu historii, w ogóle nie wchodzą w interakcję z tą krwią i wychodzą z całego tego incydentu potencjalnie bardziej czyste niż powinny. A ja w sumie bardzo doceniam to, jak ktoś wychodzi ze starcia obabrany krwią od góry do dołu, bo jakieś to jest wtedy takie prawdziwsze. A tak to czuję się trochę oszukana. Teraz jak o tym myślę, to przychodzi mi na myśl od razu Nicolas Cage z filmu Mandy. To, co jeszcze bardzo podobało mi się w tym filmie, to cały ten wątek grupy wsparcia osób, które próbują uwolnić od swoich toksycznych partnerów i powiem szczerze, nigdy o tym nie myślałam.
że związek Drakuli i jego sługi można przełożyć na dokładnie tę samą zależność, jaka ma miejsce w przypadku toksycznych związków i niesamowicie to pasuje. Jest to dodatkowy aspekt, który sprawia, że film jest bardzo śmieszny. Nie tylko jeśli chodzi o interakcję z tą grupą wsparcia, ale też właśnie przez sam fakt, że w ogóle takie porównanie zaszło i że ono działa tak bardzo dobrze. W ogóle tak naprawdę pogłębienie tego tematu, zrobienie z tego nie tylko w sumie komedii, tylko takiej komedii z takim troszeczkę on the nose komentarzem, sprawia, że ten film jest naprawdę niesamowicie zabawny i ja rechotałam w kinie raz po raz. Nie było dużo ludzi na sali, więc starałam się ograniczać, ale kupiłam ten film całą sobą. Wszystkie interakcje między dwoma Nicolasami, cały właśnie ten tryskający gore, ten aspekt toksycznych związków, grupa wsparcia. To wszystko było coś, co naprawdę złożyło mi się tak po prostu idealnie i czułam w kinie radość z tego, że ten film jest taki niefrasobliwie wspaniały i tak doskonale skrojony pode mnie. Co jeszcze jest takim drobiazgiem, o którym nie słyszałam, żeby dużo ludzi mówiło, to uważam, że światło w tym filmie jest naprawdę super. Ten taki zmieszany w dużej ilości kolor czerwony z kolorem zielonym daje naprawdę niesamowity efekt, zwłaszcza w scenach w opuszczonym szpitalu, które teraz jest takim przejściowym leżem hrabiego Drakuli, w którym to on dochodzi do siebie i w ogóle cały ten set jest zrobiony po prostu genialnie. Na środku jest takie posępne krzesło, które jest otoczone takimi kroplówkami, to jest wszystko podświetlone takim niesamowicie estetycznym światłem i zrobiło to na mnie niesamowite wrażenie. To jest jeden z takich najbardziej estetycznych setów, jaki widziałam w tym roku w filmie. Ale właśnie ten motyw bardzo dobrze zgranego, dobranego światła przewija się w całym tak naprawdę filmie i jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak to zostało zrobione, a zdaje mi się, niewiele osób mówi właśnie o tym aspekcie technicznym tego filmu, a na mnie on zrobił bardzo duże wrażenie i ja bardzo propsuję te wybory. I co mogę powiedzieć? Ten ostatni tydzień był tak naprawdę wyjęty wprost z moich marzeń, zrobiony pode mnie, z myślą o mnie, bo w ciągu jednego tygodnia zobaczyłam film D and D Złodziejski Honor, który bardzo mi się podobał i łechtał moją taką stronę fana er pe gów, gier komputerowych, światów fantastycznych i tego typu historii. A kilka dni później nadszedł Renfield, który z kolei dopieszczał mnie od strony fana horrorów i Drakuli i takiego momentami, umówmy się jednak, tatusiowego humoru, ale no cóż, nie poradzę nic na to, że jestem milenialsem, który tak naprawdę głęboko gdzieś tam w swojej duszy jest boomerem. Więc naprawdę, jeśli ktoś będzie przy mnie okładał kogoś oderwaną kończyną, z której nieskoordynowanie tryska C G I-owa krew, to jest spora szansa, że będę się śmiać i ten film właśnie mi to dostarczył. Tak więc jeśli szukacie czegoś, co będzie taką totalną jazdą bez trzymanki, będzie festiwalem kampu, Nicolaso Cage'owości, C G I-owej krwi, borderline cringe'owego momentami poczucia humoru, a wszystko to opakowane w taką konwencję sensacjo, komedio, horroru, to ten film totalnie spełni wasze oczekiwania. Ktoś, kogo recenzji widziałam jakiś czas temu, powiedział, że jeśli po obejrzeniu trailera uznaliście, że to jest film dla was, to to będzie film dla Was, bo film doskonale spełnił to, co obiecał nam trailer. Z kolei jeśli obejrzeliście trailer i pomyśleliście, Boże, jakie to jest gówno, to myślę, to nie będzie po prostu film dla Was. Ale ten film jest jak najbardziej filmem dla mnie, więc ode mnie film Renfield dostaje fantastyczne, opatrzone serduszkami osiem na dziesięć i to na pewno będzie film, który ja będę dystrybuować wśród swoich znajomych i proponować ten film właśnie jako taką rozrywkę w czasie jakiegoś wieczoru filmowego przy piwie i popcornie. I ja chętnie bym po prostu kontynuowała ten trend filmów, które zaspokajają te takie moje geekowskie fantazje. No i cóż, ode mnie Renfield to jest zdecydowanie film godny polecenia, więc jeśli macie do zagospodarowania półtorej godziny czasu, to myślę, możecie spokojnie rozważyć właśnie ten film jako propozycję do obejrzenia. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, śledzenia mnie na Facebooku, w zakładce społeczność na YouTubie, bo dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem.